Siema, siema! Witam was na kolejnym filmie z nowej edycji. Juhu! Stety lub niestety, zależy dla kogo, ta edycja jest na potki. Mi się to zbytnio nie podoba, bo już widziałem takie edycje, upadały po kilku dniach, ale jestem ciekaw i sam chcę zobaczyć, jak to będzie, więc możecie spodziewać się filmów, no jeżeli faktycznie ta edycja nie zniknie. Zauważyłem, że dużo osób ściągnęło tego DXT, za co dziękuję. Życzę miłego korzystania z tej paczki. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to na końcu filmu będzie odnośnik do poprzedniego filmiku. I jak zawsze wyznaczam cel 1K, tak jak co każdy początek edycji. To wszystko ode mnie, do dzieła, 1K lajków, a kto nie zostawił suba, to chyba jest to najlepszy moment. Cześć i elo. Dawaj,
Dobra, to jest pustynia.
Ej, Lotka, chodź do...
zdychamy, go.
Ale to jeszcze się nie ginie, wiesz?
Ło, jak to nie?
<gasps> Ale laki jestem.
No tu jest, jeszcze tu jest linia.
Pa, hitnął go. Hitnąłem. Ej, typek tekstowy!
Chodź, może typy zakopały villagery, chodź, poszukamy.
Jak mnie tepnęło.
Pokaż.
O Jezu, ile tu jest żelaków.
Nie no, raczej nie.
Ja przechodzę!
Uciekaj.
O, villagery! Chodź, kopiemy!
Uciekaj, tam na górze są.
Zależy
Jabłka z nich są!
Po wodzie, uciekaj, uciekaj, Hezu.
jakie też.
O kurwa!
No, tam jest dużo żelaków.
Ja zdadam tu.
Ale edycja i tak nie na jabłka, więc po co?
No w sumie, ale...
Ja zrobiłem w górę, lour.
No dobra, to... Wali cię, dobra. To zabiję, żeby inni...
No mnie zrzucili, kurwa!
Zabiję, żeby inni nie mieli, czekaj.
Zdadałem.
Zabiłem jednego.
A ja zdechłem, ile tam typa jest?
Już?
No. Przecież mnie 10 tam napierdalało.
Ja uciekam. Ja uciekam.
Dobra, biegnijmy w stronę spawna.
<laughs> Szybko, Hezu, szybko.
No i co ja miałem zrobić?
No, mówiłem ci, że tam dużo żelaków.
<laughs>
O fuck, wysypię się też.
O kurwa.
Mam 6 na 1 na straty.
Wykrzyknik wyjebka w czacie.
Wszędzie typy.
No wszędzie w sumie.
Nie no, nie ma nikogo tutaj.
No sporo już spotkaliśmy tych typów w sumie.
O, 8 fragów mam tylko.
Ja mam 6 do jednego.
Co?
W tamtej edycji chyba miałem 46 na początku.
Jeden CC miałem podobnie, miałem 30 do 0.
Aha, jestem podczas walki.
Miałem 1000 ranku na start prawie, miałem 900 milionów.
A, myślałem, że to jest lód.
Ile tu ma walka?
Z 20 sekund chyba. No coś takiego.
Ja jestem znowu na spawnie.
Więcej, albo lagi przedłużają.
A co, bijesz się z nim?
Lagi chyba przedłużają. O fuck. Śnieżki nie działają, nie?
Nie.
Nie wiem, chyba działają właśnie.
Koleś we mnie rzucał, ale nie wcelował chyba stakiem. A ja w wodzie se płynąłem.
Bo są takie lagi, że się nie da trafić niczym.
Ta, ta.
Wędką ani tym, ciężkami.
Ale nie działają, no. Gdzie działały śnieżki?
Dobra, ubieram następnego seta. <laughs>
Ej, tu bez kitu, po 5 typów minimum tu chodzi przy linii. Jak przechodzisz.
No i wszyscy na mnie się kurwa wrzucili.
No ci mówiłem, że tam jest dużo żelaków, a ci tepnęło tam, nie? Odbiło cię.
No, bo mnie ten typek z sobie mieczem pierdolnął.
No, no, no.
Ile snapów dostałem w ogóle, nie?
Że nie wiedziałem, co się dzieje.
Nie no, gdzieś na drzewo wytepa jak już.
To był też chyba drugi, jego kolega.
Widziałem żelaka jakiegoś.
Tak? To strasznie.
Tak.
Dwóch tu jest, dawaj.
No przechodzę. Nie mogę przejść, nie mogę przejść.
Diaksowy miecz ma!
A ja nie mogę przejść.
No spoko, zajebisty serwer.
Zabiłem go.
No to super, ale ja nie mogę przejść przez sektor.
Zabiłem.
Dwóch?
Tak, i trzeci mnie dobił.
Kurwa, ja nie mogę przejść przez sektor, dlaczego?
Szybciutko, szybciutko.
Idziesz na środek spawna.
Szósty raz się zrespiłem na tym.
Jestem, no i co? No i tutaj są jakieś Steve'y. Na H2.
Kośnik H2. W czacie.
Jestem na H2.
Nie no. Gadaj z nami, no ty byś by...
Ej, no jak spawna, tak?
I F2 na F3 idziesz.
F2, F3.
Dobra, dawajcie, bo ja topkę bym sobie
A, no to
F2,
wbił.
F2, F3, a jestem
F3.
Nie, 400 kratek, 400 kratek.
F2, F1.
Klikasz F3 i idziesz F2.
Kurwo.
No nie, pół.
No nie, pół.
No to dobrze.
Ja już was gonię, bo ja jestem trochę
No nie, pół.
No.
otyły.
Jazda!
Ty, tam jazda!
Falcon! Zabiłem!
Nie, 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 nie.
Co zrobił, ty?
Dobrze.
Bit normalnie.
Patrz, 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 co tu się dzieje, Lour.
A ja sobie odłożę ten miecz.
Zobacz, co tu się dzieje.
Ej, gdzie ściany ustawiamy?
Chłop, chłop, chłop.
Trzeba
Śmieciu
To
się...
Co tu
tu jest.
Dawaj,
się dzieje, ty?
kurwa, tu Steve'y
dawaj, dawaj, chłop, knokaj, knokaj, knokaj,
Ej,
biegają.
knokaj.
diaksowy!
Jak są wydawać?
Kiją się.
Knokaj, knokaj, knokaj mnie, halo.
Ej, dawajcie plecy, plecy, plecy.
Kurwa, ale młyn.
Dawać, Stevie. Uuu! Zadymka!
Nice.
Zajebałem.
Zadymka!
Jeszcze tam, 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 na prawo, na
Ej, obracamy
Uciekamy chyba, co?
prawo, na prawo.
Panowie?
się! Obracamy się!
Na
Ej, kto mnie
Co?
wprost, na wprost, na wprost.
hitnął?
Dobra, chodźcie, ucieknijmy se.
Zadyma tu jest.
Gdzie kordy?
W nich!
Torex, Torex.
Ja
Jak
Dobra, wróć, wróć.
przebiegłem.
najsik, najsik zabija chłopów.
Dawaj, kosek.
Nie, bo ich jest trzech tam, czterech.
Ja przebiegłem, jakby co.
Gdzie? Kolejny sektor?
Cofnąłem się na spawna. No, na spawna.
Co?
Młyn, młyn, młyn.
Czemu?
No bo trzech mnie goniło, jeden miał cały diaks.
A gościu, zadymka.
Zabiłem! Elo, GG! Zadenka!
Ej, tutaj robimy.
Mogłem wejść na serwer, wywaliło mnie tu i nie mogłem wejść.
I co, wyjdziesz bez seta, tak?
No a co, mam seta? Nie mam seta, no to co, czekajcie sekundę.
A ty, ten Stevie przed chwilą zlogał, czy mi się wydawało?
Tak, tak, tak!
Miałeś podobno całego Endera.
<laughs> No spawnie?
Na
No
Ej,
spawnie, tak!
spawn.
czekajcie na mnie, bo jestem bez seta, pójdę w środku.
Nie!
No jestem za wami.
No to bierz, no to...
No jestem bez seta, pójdę w środku, a nie ostatni.
Nie, będziemy cała edycja na spawnie.
Na F3 od spawna. Ło!
No Jezu.
Dawajcie, lecimy, lecimy, lecimy!
Typy, typy.
Ja logam.
Cofnęło mnie!
Czemu tu jest wódka?
Ej, cofnęło.
Ej, plecy, plecy, chłop, plecy! Bez seta.
To wy.
A!
Kto bez seta?
Jazda z nimi.
No co jest?
Ale
Nie mogę
Biegną, biegną.
muzyka do PvP, o Boże!
przejść.
Dawajcie tego.
Pijany kosek na stole.
Logout.
Tu, typy, tam się murował.
Ale poleciał.
Dostał, dostał.
Matko. Dam Małysz.
Ej, plecy wam chłop robi, plecy wam chłop robi.
Dobra, kur...
Za mną, za mną, ej, nie odpuszczamy.
Dzięki za followa.
Plecy nam robi, tylko ciebie nawet nie widzę na plecach, mówisz, że...
No bo
Dobra, wypierdoli się.
Zabijasz go, zabijasz go, albo ja, albo ja.
znikliście.
Nie!
Albo ja, tak jest!
Ej, o!
A tu jest więcej hitów tu jest chyba.
Zabiłem!
Tu jest więcej hitów chyba.
Ej, tu jest takie...
Ej, mam seta dla kogoś, mam seta dla kogoś.
Ej, sorry.
Gdzie jesteś, kordy, kordy?
Albo i nie.
Ej, typ, typ, typ. Jakiś ogonek.
Ej, tu jest takie głupie, że można tyle hitów w sekundę dać.
Gdzie ty jesteś ten? Kto ma seta?
No ale nie ma pustych, nie?
Full diaksowy, full diaksowy.
Ej, dwóch. Go, go, go.
Jestem za wami.
Ej, tam typo cały diaksowy był na plecach.
Dawać ich!
Kosek, ty masz seta?
Lejemy.
Ej, ile ich jest?
Ja chcę ich
Dawać!
Ja mam
Wjeżdżamy!
nie.
dużo setów, ja do całego
Lejemy.
Wjeżdżajcie w nich.
Endera.
Oni myślą, że nas jest
Jazda.
Rzuć mi, przed Endera.
więcej.
Rzucaj, przed Endera.
Zjebie!
Dawaj, to ja, dawaj.
Uciekaj mi!
Nie oddzielę się, nie oddzielę się sam.
Jazda.
Nie, nie, wszyscy.
Dobra, dobra, uciekam.
Thank you, Richard.
Nawet tu jest typo za nami, przed nami.
Lecę, lecę, lecę.
O, ma enchant miecz, gościu. Aha.
No ej, czemu nie biegnie?
Dawać. Wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Nie, bo kurwa zobaczyłem na plecy i nikogo za mną nie było.
No to tak, to biegnij, cofaj się.
Ej, nie dzielmy się, halo.
Kurwa, kolejni.
Właśnie.
Ej, plecy masz, Corex.
Za mną, czy nie?
Tak. Oj, kilofem ci bił.
O, jestem blisko nich.
Jakie wy
Ej, ogonek na lewo bieg.
Dzięki za followka.
Jakie
Dawaj go, Sendix, goń, goń, goń.
Dobra.
Dawaj, dawaj w
Dostał, dostał.
Wtorek?
Ale zajebisty knok.
Jeszcze trzy hity.
Uwielbiam za tego knoka.
Okej. Pięknie.
Zajebisty V2.
pięknie.
Ej, stoicie w sobie chyba tam za tyłu.
Knokajmy się, knokajmy się.
Nie stoicie w czasem sobie?
Ale parkour.
Knokać się.
Ale zjebał. Ojej.
Ej, za wami typek Hezu, plecy.
Nie widzę go, on jest niewidzialny.
Za nami Dobra, jebać go.
Patrz, kolejny.
Dwa hity dostał.
Dawaj go, dawaj tego!
Dawajcie tego, no.
Trzy.
Jeden
Lognął. Ej, typa pod ziemią.
Leży.
W kanionie, w kanionie. Za nami Steve, za nami Steve.
Okej, trzeba ten, ściana jakąś, zbudujmy coś, jakiś punkt. Tutaj będzie punkt.
Tutaj, tutaj ściana.
Kordy, dobra, kordy, jebać tego live'a.
Kordy ściany, kordy ściany.
No, nieważne, zostaje.
370, 100. Plus minus.
Minus 100, minus 100.
Minus 100? No to tam.
Tam, no.
Waypoint tutaj wszyscy, waypoint.
Dobra. I lecimy tam i kurczę... Wszyscy chodzimy razem.
Ej, mam seta, odłożę sobie go.
Mam typa.
Hopa, no, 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 dawaj, dawaj.
Dawajcie go.
Bez klatki.
To nie jest nasz.
Pilnujcie, żebym odłożył.
Typ w waszą stronę biegnie.
Ktoś przebiegł tam!
Ej, biegniecie!
Dobra, robię waypointa tutaj.
Tutaj waypoint, no. W wodzie ja lognął, tamten uciekł, okej.
No, no, no.
Dobra, chodźcie, bo tu biegają.
Ej, odkładajcie żelaki, żeby na potem mieć, jak macie przy sobie.
No właśnie.
Hezu.
Ej, plecy, plecy, ty.
Bo Hezu jest idiotą.
Dwóch, dwóch.
Co ty kurwa chcesz ode mnie, baranie?
No i po co mnie knoknąłeś, idioto?
Postawiłem klocka, debil.
Tak.
Ej, sam się bije!
Jesteś idiotą.
Jestem, gdzie jest?
Idę, idę, idę.
Plecy, rzeka, rzeka.
Za tobą jestem, low.
Dawaj, kto tu ze mną jest? A ktoś cofnął.
Kurwa, enchant.
Mało ma, i z 1 HP ma.
Laga ma.
Fuck. Ej, cały diaksowy, cały diaksowy!
No widzę, widzę.
O kurwa.
Dawać go, dawać.
3 HP mam.
Ładujemy.
Mam 2 HP, mam 2 HP, uciekam.
Kurwa.
Dawaj, jeszcze jeden cały diaksowy.
On pada, diaksowy pada! Lur.
Ja mam 2 HP.
On ma dwa serca.
Ej.
Ej, wiesz, ja mam
Dwóch typa mnie goni przy ścianie, dwóch.
Dawaj, Kosek, knokamy się.
Mam szarpa jedynkę.
Ja będę podciął 50 kratek, 50 kratek.
Ej, ja nie mogę ci pomóc, Sendix. Ja nie mam HP.
Dobra.
Tadam, tam,
Ej, ile ich tu jest? Nie wiem, kogo biję. Ktoś mnie podpalił!
Ej, Kosek, ty pojebany jesteś.
Jest dobrze, daj!
Ktoś mnie podpalił.
Ej, oni się biją.
Wrez jego, wrez jego!
Ja nie chcę.
Patrz.
Dostał no śnieżką dostał przecież.
Logłem jak ty.
Zabijesz?
Nie ma tu żadnego.
Wbili się!
Jak on lognął, ci widział.
Ta, nie zdążyłem.
Dedał tam ktoś po lewo, po lewo od ciebie.
Tu jest.
Kurwa, padłem.
No to nasi.
Padają.
Pierdolę się, mam 2,5 serca mam.
To wy.
Pili się we mnie. Wiatrówka jakaś.
9
Ej, nie bijcie mnie po plecach. O.
Ja się potnę zaraz, potnę się.
Ej, gdzie są kill off?
Go, niebieski wieloryb.
Go może enchant.
Tepnie.
Nie tepnę po 17.
A ścina sobie drzewko, taki malutki Steve'ek, ojej, oj.
Nie.
Dziękuję.
Jej, nasz mały domek.
Co jest? 3 hity aż musiałem mu dać?
Ej, kill obok.
Co ty miałeś mieć?
Heniek tutaj sobie.
Oni się leją, leją.
Ale
Elo, Heniek.
Nie, dostałeś.
Leje mnie! Zeszło mu!
Jak?
Zeszło mu! Ho, ho.
Heniek, wale.
Ja pierdolę, ja nie mam takiego niefarta w tej grze.
Ej, ej, koleś! W plecy!
No nie!
Przestaliście.
Nie, nie, nie.
Aha, aha.
To się nie stało, to się nie stało.
12, zajawiawa.
No luk!
Naszego zabiliśmy?
To przez sektor.
Kto zdedał?
Zabiliśmy typa normalnego Steve'a, ja.
Ja za chwilę sypnę. A jak mi się uda, biegnijcie pod ścianę.
Okej, dawaj.
Tego.
To ty dedasz?
50 mam.
To ty dedasz?
Będę pod ścianą będę.
A my nie jesteśmy.
100 mamy.
Diaksowa klata mnie goni.
Biegniemy.
Kako jakiś.
Ale
Kolejny!
Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Jesteśmy siana.
Jesteśmy, zaraz będziemy.
60.
Nie no, nie jesteśmy.
Okej.
Jestem przy ścianie, jestem.
Jestem pod ścianą, pod. Kako stoi obok ściany. Na drzewach.
Kto?
Diaksowa klata.
Jestem, widzę go, widzę.
Klep, klep, klep.
Kakao, kakao. Cieka.
Zlagał. Weź go ze śnieżki, bo ze śnieżki rozdziałem raz
Dobra, zlogał.
Tu kolejny jest diaksowa klata.
Lognął.
Dobra?
Tak.
To zlogał, kakao jakiś tutaj na tym drzewie.
Okej. To dwóch lognął z diaksowymi klatami.
Nie, jest tam, nie, tam Stevie biega. Gryczek gościu. Idę na gryczka.
Dobra, go się wywalić, ale o nie.
Siema, Gryczek.
O, o.
<laughs> Jak ta cała armia na niego napierdziela, nie?
Okej, cofamy.
No, ty jak Gryczek to... Sorry.
Jaki? Nie no, ty jest idiota.
No ja pierdolę.
Everything we believe.